Tony śmieci, nielegalne gruzowiska i piaskarnie, które niszczą brzegi Wisły. To kolejna odsłona wspólnej akcji T V P Warszawa i Dziennika Polska. Dziś temat rzeka o nadwiślańskich rezerwatach.
Na terenie Warszawy jest dziesięć rezerwatów przyrody. Dwa z nich, Wyspy Zawadowskie i Ławice Kępińskie leżące nad Wisłą, są regularnie rozjeżdżane przez kłady i zaśmiecane tonami gruzu i ziemi. Towarzystwa przyrodnicze za taki stan rzeczy obwiniają zarządców terenu, głównie Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej.
Stosuje się rozwiązania techniczne anachroniczne, nieprzystające do potrzeb rzeczywistości, do wymogów ochrony przyrody.
Podlegający Ministerstwu Środowiska zarząd nie ma sobie nic do zarzucenia.
Każdy wywozi w, w miejsca trudno dostępne gruz i śmieci. Jeżeli do nas wpływają takie zgłoszenia, usuwamy to na bieżąco.
Dziś o osiemnastej czterdzieści w programie Kontrowersje dalszy ciąg tematu rzeka. Jutro w Dzienniku Polska i telewizyjnym Kurierze Warszawskim zaproszenie do kina Most pod Mostem Łazienkowskim.